Drodzy mieszkańcy gminy Strzałkowo, z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, pogody ducha i niegasnącego optymizmu. Niech ten wyjątkowy czas spędzony w gronie najbliższych przepełniony będzie miłością, zrozumieniem i wzajemną życzliwością. Żegnając rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, dziękuję Wam za Wasze wsparcie, zaangażowanie i cenne pomysły. W nowym roku życzę wszystkim determinacji, satysfakcji ze wspólnie podejmowanych działań i sukcesów w życiu zawodowym, jak i prywatnym. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.